Cześć, siemanko, z tej strony LordTricker. Oczywiście zapraszam do polubienia tego filmu, zasubskrybowania mojego kanału, a także do dołączenia do mojego Discorda ltmods.pl, aby być w stałym kontakcie albo otrzymać jakąś tam pomoc, jeżeli coś wam nie działa. Bardzo często zadajecie pytania na moim Discordzie o to, jak korzystać z moda LT-Rynek. Od pierwszego filmu pokazującego, jak on działa, no minęło już sporo czasu, a co za tym idzie, no było mnóstwo update'ów, tak? Więc tak naprawdę większość rzeczy, które wtedy pokazałem, no już nie jest aktualna. Dlatego na początku tego materiału chciałbym na szybko omówić wszystkie zmiany, a także poruszyć temat popularności tego moda. Więc tak, jeżeli chodzi o podstawy, to mod LT-Rynek jest dostępny już na większej wersji. Możecie go spokojnie pobrać z Feathera bądź z Modrintha. Głównym zadaniem tego moda jest tak naprawdę analiza rynku, a także pomoc w snajpieniu przedmiotów. No ale to raczej już wiecie. Mówiłem to tylko dla tych, którzy jeszcze z tego nie korzystali i ewentualnie dowiedzą się o tym modzie z tego filmu. Więc tak naprawdę możemy przejść do szybkiego przedstawienia już na jakimś serwerze. Po pierwsze, musimy mieć w konfigu dodany serwer, na którym gramy. No ja w tym wypadku jestem akurat na Minestarze, ale pokażę na przykładzie na przykład Pyka. Normalnie ten serwer nie jest wspierany od samego początku, ale żeby tak naprawdę mod wiedział, jak wyszukać ceny na rynku, wystarczy, że wejdziecie na Discorda, wejdziecie na kanał od konfigów, wybierzecie sobie serwer, który tak naprawdę potrzebujecie, pobieracie plik i następnie wrzucacie go do folderu .minecraft/config/ltmods i ltrynek. Tak naprawdę po przerzuceniu nie musicie już dosłownie nic robić. Przeładowujecie config tylko komendą ltrconfig reload i profil zostaje dodany. No i w zasadzie to tyle. Teraz mod już będzie działał na waszym serwerze, tylko pamiętajcie, że musicie mieć wybrany ten profil. Powinno wam to automatycznie wykryć po tym, jak wejdziecie na serwer, jednak jeżeli by to się nie stało, to wystarczy, że wpiszecie ltr profiles i klikniecie, aby wybrać ten, który ma być teraz aktywny. Po drugie, jak już jesteśmy na serwerze, to musimy zacząć tak naprawdę od ustalenia cen na rynku. Skorzystamy po to z funkcji search, która będzie nam wyszukiwać rzeczy na rynku i ustali te najtańsze przedmioty. W ogóle nam pokaże informację o tym, jakie są najtańsze przedmioty. Do listy dodajemy przedmiot za pomocą komendy ltr search add i nazwa przedmiotu, w tym przypadku klejnot zmiany. Następnie uruchamiamy naszą search listę za pomocą ltr search start. I teraz, jeżeli nie mamy włączonego podświetlania, to musimy go włączyć albo bindem Ctrl R, albo komendą ltr scan. Skanowanie przedmiotów polega na tym, że dopiero teraz, po włączeniu, będzie nam prześwietlać przedmioty w wszystkich ekwipunkach, czy tam we wszystkich GUI. Jeżeli tego nie włączymy, no tak naprawdę nam nie znajdzie żadnych przedmiotów, ani nie będzie nam żadnych przedmiotów podświetlać. Otwieramy teraz sobie rynek. Wertujemy sobie wszystkie strony, które tutaj są.
Zamykamy, następnie wpisujemy LTR search stop i mamy wszystkie informacje o tym przedmiocie. Jak widzimy, minimalna cena to jest 218 dolarów, maksymalnie 1125, średnio jest to koszt 345, a dla takich bardziej zaawansowanych graczy, którzy snajpią na rynku, macie tutaj takie dane jak mediana i kwartyle. Tak naprawdę dzięki temu, że wiemy teraz tak naprawdę po ile ten klejnot chodzi na rynku, możemy go sobie dodać do naszej głównej listy za pomocą komendy ltradd, cena maksymalna. W tym wypadku damy sobie załóżmy 345, albo damy 340 i nazwa przedmiotu, czyli klejnot zmiany. Po dodaniu pamiętajmy, że musimy mieć włączony LTR scan. Z racji, że my już go wcześniej włączyliśmy, to nie musimy tego robić, ale jeżeli ktoś by chciał tylko i wyłącznie też skanować rzeczy na rynku, też musi mieć włączony LTR scan. Odpalamy nasz rynek i tak naprawdę szukamy podświetlonego przedmiotu. O, jak widzimy, mamy tutaj 64 klejnoty zmiany za 14 tysięcy, co nam daje 218 za sztukę. Jak widzimy, on jest podświetlony na pomarańczowy. Właśnie to oznacza, że jest on w staku, czyli to nie jest cena za... Jakby nie możemy kupić tu pojedynczej sztuki, tylko mamy ich kilka. Dlatego zmieńmy sobie na przykład naszą cenę do tej wcześniejszej. No załóżmy damy 350 albo 360. Otwieramy rynek. No i niestety, jak widzimy, tylko najtaniej uda nam się kupić w staku. Więc tak naprawdę zapewne te reszta tych cen jest to właśnie te, które tu widzimy. Tak? Jeżeli damy sobie dla testa za 400 i odpalimy rynek, no to będą one także podświetlone. Jednak no, nie są one opłacalne w tym wypadku. Dodatkową rzeczą jest to, że w najnowszym update'cie, który wleciał już kilka dni temu, dodałem coś takiego jak parametry. Wcześniej były takie przypadki, że ktoś potrafił wystawić, załóżmy, kwiatek o nazwie Anarchiczny Miecz. No niezbyt by to było dobre snajpienie, tak, gdybyśmy kupowali takie rzeczy. Więc do tego są tak naprawdę te parametry. Pokażę na przykładzie. Znajdziemy sobie jakiś przedmiot na rynku. No dobra, załóżmy mamy tutaj Diamond Sword z Sharpnessem 5 i zwiększonymi obrażeniami o 19%. Więc dlatego użyjemy sobie parametrów. Dodajemy to komendą ltradd, cena, załóżmy, wpiszemy sobie na razie 500 tysięcy, bo to nie jest dla nas ważne. I teraz tak, jeżeli chcemy znaleźć diamentowy miecz, wpisujemy Minecraft Diamond Sword Następnie szukamy po parametrze zwiększony damage, czyli w tych nawiasach i cudzysłowach dajemy zwiększony, tam były chyba obrażenia, tak? Zwiększone obrażenia. Następnie dodajemy enchanty. W tym wypadku był to Sharpness 5, czyli wpisujemy Sharp 5. Dodajemy i patrzymy na rynek. I jest. Tak naprawdę teraz w tym momencie nasza komenda i nasz mod patrzy na materiał, jaki dodaliśmy, czyli jest to diamentowy miecz. Sprawdza, czy ma zwiększone obrażenia w opisie, a także czy ma Sharpness 5 jako enchant. W zasadzie, jeżeli chodzi o LT-Rynek, no to chyba tyle. Jeżeli macie jakieś pytania albo problemy, no to wystarczy, że tak naprawdę wejdziecie na mojego Discorda i zapytacie na czacie, a na pewno albo ja, albo ktoś z supportu, albo po prostu inni użytkownicy wam w tym pomogą. O, jakiś Franek tutaj pisze. Także pozdrawiamy Franka. Przejdźmy teraz w takim razie do drugiej części filmu, czyli zrobiłem nowego moda pod PvP. W sumie nawet dwa. Pomyślałem, że warto iść za ciosem i porobić mody, które faktycznie mogą się przydać. Dlatego powstały dwa nowe mody. LT Item Filter, a także LT Better PvP. Co prawda ten drugi jeszcze nie jest dostępny, bo trwają nad nim prace, jednak no ten pierwszy jak najbardziej. Pokażę go wam tak na szybko, bo myślę, że może on się jednak przydać wielu osobom, a nie był on tak naprawdę jeszcze nigdzie przez nie pokazywany, oprócz tam kilku TikToków, no ale wiadomo, w 15 sekundach ciężko tam coś dokładnie przedstawić. Przejdźmy sobie w jakiś losowy teleport. Mam nadzieję, że nikt mnie nie zabije od razu. Dobra, zróbmy tu trochę miejsca. O cholera. No tak. Dobra, rozkopię tu troszeczkę miejsca. Mam nadzieję, że tym razem nie skończy się tak jak poprzednio. Dobra, jest chyba dobrze. Słuchajcie, ten mod polega na tym, że możemy szybko zbierać, szybko wyrzucać tak naprawdę przedmioty z naszego ekwipunku, robić w nim porządek, albo na przykład podświetlać przedmioty z kupek na ziemi, które leżą i nie wiemy tak naprawdę, czy opłaca w ogóle się je podnosić. Wyrzućmy sobie tu jakieś śmieci, na przykład zrobimy coś takiego i wyrzucimy też ten przedmiot, ale to zaraz. Najpierw go sobie dodam do naszej listy za pomocą komendy LTF. LTF add hand. Ta komenda spowoduje, że doda nam do listy ten przedmiot, który mamy aktualnie w ręce. Został on dodany. Wyrzucimy go do tej kupki i klikając Shift podświetli nam się przedmiot. Jak widzimy, że jest taki laserek, to znaczy, że tam jest już jakiś przedmiot. Załóżmy, że mamy wszystkie rzeczy w naszym ekwipunku i tak naprawdę załóżmy, że tu jest dużo więcej śmieci. Klikamy Ctrl G, czyli funkcję, która wywoła nam czyszczenie ekwipunku i ona to wszystko wyrzuci.
Jak widzicie, zostały wyrzucone tylko przedmioty tak naprawdę, których nie ma na liście. Defaultowo jest dużo, dużo przedmiotów dodanych. Możecie sobie to sprawdzić pod komendą LTF list. Dlatego tych najważniejszych rzeczy nam nie usunęło. Ale na przykład jest taka sytuacja, że nie chcemy, aby wyrzucało nam jakieś bloki, które mamy gdzieś w tym miejscu. Wystarczy, że wejdziemy sobie w LTF Settings, następnie Slot Settings i klikając scrollem zaznaczamy pole na zielone. Teraz, gdy mamy dalej wszystkie rzeczy w ekwipunku, klikniemy Ctrl G, żeby nam je wyrzuciło, ten slot zostanie pominięty. Defaultowo wszystkie sloty z hotbara, jak i ze zbroi, a także z shielda są wyłączone, więc z nich nie będzie wam wyrzucało przedmiotów. Nie musicie się bać, że wyrzucicie miecz, jakiś, który macie w ręce, czy zbroję. Dodatkową fajną rzeczą jest to, że tak naprawdę pod komendą, tak jak wcześniej, LTF Settings, możecie sobie dosłownie wszystko zedytować. Macie tutaj delay wyrzucania. Zaraz ustawię go na 0, więc pokażę wam, jak szybko to wyrzuci. Mamy tutaj ustawienie od tego, jak szybko przedmioty zostaną wyrzucone po przestaniu biegania. Mamy tutaj opcję od naszego lasera, który się generuje, gdy przytrzymamy Shifta. Możemy sobie tu zmieniać kolor na przykład. Możemy zmienić jego szerokość, wysokość od ziemi, a także główną wysokość. Ustawię sobie na razie na taką i załóżmy na taką grubą. Po zapisaniu wyrzucam nasz przedmiot, przytrzymuję Shifta, no i laser jest dużo większy. Tak naprawdę możecie sobie to dostosować pod to, jak chcecie i żeby wam to tak naprawdę jak najlepiej służyło. Ważną rzeczą jest to, że podczas biegania ten mod nie będzie wyrzucał przedmiotów. Już mówię dlaczego. Jeżeli by to robiło i wyrzucało te przedmioty, gdy biegamy, anti-cheat by nas wykrywał, że coś dziwnego robimy. W tym momencie, jeżeli ja kliknę Ctrl G i się nie ruszam, przedmioty zostaną wyrzucone. Natomiast jeżeli będę się ruszał i kliknę Ctrl G, to jak widzicie, filtr został włączony, ale przedmioty nie są wyrzucane. Wystarczy tylko, że stanę, mi mod je wyrzuci. Natomiast jeżeli chodzi o ten drugi mod na PvP, to jest on czymś innym. W ogóle nie zawiera takich funkcji, które bezpośrednio ingerują w Minecrafta. Wprowadza on tak naprawdę jedynie animacje bądź funkcje, które pozwalają na lepsze bicie się, czyli wyłącza na przykład te dziwne animacje minecraftowe, jak shake ekranu, czy jakiś viewbobbing. Pokażę wam tak naprawdę mniej więcej, jak to wygląda. Aktualnie mam włączoną animację bodajże Swing In. Jest to taka customowa animacja uderzenia mieczem. Działa ona również na kill off.
Ale tak naprawdę pod bindem Ctrl-V mamy różne animacje. Możemy je włączyć bądź wyłączyć, albo zmienić na przykład na Basic Clap, zedytować sobie położenie naszego przedmiotu. O, na przykład zrobię tak, zapiszę sobie i jest to już inny, jak widzicie, efekt. Mam ich kilka tutaj zrobionych. Jest Basic Clap, Swipe In, Swipe Out, No Swing, czyli tutaj w ogóle nie będzie teraz uderzał, tak naprawdę. Wiem, że jest to często w jakichś cheatach i piszecie, że podobają wam się tego typu animacje, ale no one są tylko i wyłącznie w cheatach zazwyczaj, więc pomyślałem, że fajnie będzie zrobić coś takiego, aby było to dostępne z poziomu jednego moda, który nie ma nic takiego, co by było banowane. Z dodatkowych funkcji tego moda jest kursor, który zaraz pokażę, low fire'ka, wyłączenie szybkiego autojumpa, V-bobbingu czy screen shake'a. Screen shake wyłącza nam FOV podczas PvP, ten taki dodatkowy, a także trzęsienie się ekranu. Jeżeli chodzi o low fire'kę, to sobie ją włączę na szybko. Zapiszemy i zobaczcie, że mam ją bardzo nisko na ekranie, w ogóle ona nie zasłania nam ekranu PvP. A nie jest to zmieniane w texture packu. Jeżeli sobie włączymy edycję, możemy tu zmieniać sobie offset tego, na przykład na minus, zapiszę. Teraz w ogóle już nie będziemy tego widzieć. Skorzystam szybko z opcji, póki jeszcze jestem. Mogę sobie go podwyższyć albo zmniejszyć. Kolejną dodatkową funkcją tego moda jest dodatkowy kursor. Ja sobie go włączę i zedytuję. Na razie jest tylko jeden dodany, gdyż jest to wersja, wiadomo, moja deweloperska, natomiast będzie ich trochę więcej. Zwiększę sobie też rozmiar, żeby był taki duży na razie. Patrzymy na gracza i mamy dodatkowy kursor. Możemy go sobie tutaj oczywiście zmniejszyć. Wezmę tak, o, zmniejszyć i zmienić na przykład kolor na jakiś tam z tych dostępnych. Mamy teraz malutki kursorek z innym kolorem. No tak jak wspominałem, jest tam mod typowo taki kosmetyczny, który będzie troszeczkę może ułatwiał niektórym. Może dużo osób z 1.8 skorzysta z tego z racji, że no też nie wszyscy wiedzą, jak na przykład wyłączyć ten shake ekranu albo jakieś inne funkcje, które w tym PvP troszeczkę przeszkadzają. Dodatkowo no, wprowadza ten nowe animacje miecza. Także myślę, że może niektórym się spodoba, niektórym nie. To już zależy tak naprawdę od Was. No dobra, to chyba tyle z tego materiału. Wydaje mi się, że większość rzeczy, które chciałem przekazać, powiedziałem. Mam nadzieję także, że nie zanudziłem. Niedługo może powstanie długo zapowiadany już mod na AFK. Tylko no zobaczymy tak naprawdę, jak wyjdzie to z czasem. Jak na razie jest bardzo dużo roboty, bo trzeba robić te update na rynek. Teraz doszły te dwa mody. Chcę ten Better PvP także też wydać niedługo. Do tego wszystkiego dochodzi oczywiście montaż tych filmów, TikToków, no i praca nad modem na AFK. Mod na AFK będzie dość mocno rozbudowany. Jest tam już zrobione automatyczne łowienie, automatyczne kopanie, automatyczne kopanie z ruchem na boki, Zabijanie mobów, jeżeli się pojawią na naszym kursorze, dodatkowo wykonywanie komend z określonym delayem, także no trochę tego jest, a dojdzie na pewno jeszcze trochę rzeczy. Dlatego no może trochę się to obsunąć, może w przyszłym tygodniu by się ten mod już pokazał. Możecie pisać w komentarzu, jak wam się do tej pory korzysta z na przykład rynku albo z item filtra. Jeżeli macie jakieś pomysły, to oczywiście dawajcie znać w komentarzu albo na moim Discordzie. No to cóż, dzięki za obejrzenie materiału i do następnego.